No cześć! Ha, witam was w kolejnym odcinku Przygód zool'a. Uuu, tak. Dobra, nie wiem, po co weszedłem na górę sobie. Ha, weszedłem. A, to mój język polski. Dobra. Tak więc, wyłożyłem sobie podłogę. Teraz tu jest w ogóle taki chill room. Tu się odpoczywa. Tutaj jest wejście do jaskini. Zalepiłem, żeby sobie tutaj nie wpadać. A tu nie wiem, co zrobię. Może tutaj zrobię takie fajne czerwone, a tu nie wiem, jakiś kolor. Więc będzie spoko. Wow, w ogóle dzisiaj zaplanowałem atrakcję do odcinka, już nie robię na pałę, tylko w końcu coś sobie zaplanowałem. I tak ma być. Dobra. Weźmy sobie obsidian. Nie. Aha. Weźmy sobie narzędzia. Weźmy sobie miecz. Weźmy sobie skierki. Cóż. Przydałoby się dużo drewna, aczkolwiek dużo nie mam, więc dużo nie zużyję. Dobra. Nie, dobra, drzewo mi niepotrzebne. Bla, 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 bla. Dobra. Aha! Zapomniałem. O, znalazłem w ogóle Soul Sand. Materiał, o, tu jest. Dobra. Tu. Dobra, niech będzie 30. Cóż, jeszcze coś. Nie, tam. Okej. Dzia. Wungl. Tu. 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 Robimy sobie pochodnie. Kilof. Kilof, kilof, kilof. To jest jakiś. No, diamentowy, ale czat. WoW. Okej. 1, 2, 3, 4, 5. D. Dobra. Nie, jeszcze coś. <laughs> Ale się motam. Dobra. Dzia. Łuzio mamy. O, ale fajnie. Dobra. To tu. To tu. Szynka. Zbroi nie robię. Zbroja jest głupia. Prawdziwi hardkorzy łażą sobie bez zbroi. A później się wkurzają, czemu zginęli. Dobra. 22 szkła. Na razie wystarczy. Cóż, myślicie, o, on musi wyruszać na jakąś wielką wyprawę, skoro się tak szykuje. Nie, nie ruszam na wielką wyprawę. Tak się wygłupiam tylko. Wziąłem to wszystko, żeby zrobić wam nadzieję, że będzie ciekawy odcinek. A tak naprawdę nie będzie. <laughs> A, tak, nie wiem, może słyszeliście o moim planie. Pewnie będziecie się cieszyć jak nie wiem co. Ale postanowiłem, że będzie jeden odcinek Dark Messiasha i jeden Minecrafta. Tak, wow, skaczecie. Chyba że będzie mi się chciało dwa, ale nie. Po prostu chcę, aby... Wiem, że nie mam za dużo czasu, ale chcę, aby jak coś, to już żeby dwie serie naraz się rozwijały, a nie, żeby była jakaś przerwa. Dobra. Cóż. Lecimy. Ale skryta. Aha. Dobra. Dobra. To wam opowiem o moim planie. Cóż. No, najpierw atrakcje. Atrakcja, którą chcę zrobić, znajduje się... O. No. Dobra. Właśnie, pozalepiałem sobie troszkę sufit. What the hell? Dobra. Jak ja was się nie lubię, no. Dajcie mi spokój. Dobra, czas się schować. O, cholera. Nie wziąłem zapalniczki. Dobra, cofnę się i zaraz wracam. Cóż, przeszedłem przez teleport. Głowa mała, właśnie leciał pocisk od Gasta. Prawie mi zgasił. Ale nie! Ja szybko zareagowałem i mi się załadował świat. Zastanawiacie się, czemu nie używam teraz super skoku, który jest w każdej becie i jeżeli wam nie działa i piszecie mi wiadomości prywatne, czemu wam super skok nie działa, naprawdę nie wiem. Nie, mi działa, nie wiem, jak to naprawić, serio, ale naprawdę nie wiem. Wybaczcie. Poczytajcie w necie o super skoku, na pewno coś znajdziecie. Dobra, to ja używam super skoku do piekła. A, teleport to hell. Dobra, super skok. O, wow. Aż mi się normalnie fraps zwiesił. Szok. Dobra, czekajcie, włączę na peaceful, bo zaraz mój plan weźmie w łeb i nie będzie działać. Tak, cóż. Rozjaśnię wam film, ale to się przyda. Dałem sobie tu TNT. Tak dla jaj. Po prostu z Mob Grindera sobie nazbierałem trochę TNT dla was. Aby był jakiś wybuch, aby było ciekawiej. No, dobra. Tak więc... Feel the power. Uhuhuhu, hu, hu, hu.
Lol, lol, lol. Lag, lag, lag. O. No ale czad. O, pozbieram sobie. Cóż, jeszcze jeden mam dla was wybuch. Pamiętacie miejsce, gdzie był poprzedni teleport do miasta lodu? Patrz! I mi zgasiło teleport. Głupi normalnie gast. Wiedziałem, że tak będzie, dlatego wziąłem zapalniczkę. <laughs> Haha. Geniusz. Okej. Niahaha. No i pamiętacie miejsce, gdzie był tamten teleport? Dokładnie on był tam. Właśnie do niego idę. I cóż, muszę się tego teleportu pozbyć, ponieważ tamta okolica mnie nie rajcuje. Ha! I muszę sobie znaleźć nową. Ha! Już znalazłem miejsce na nowy teleport. Ha! Tak! Proszę Państwa, znajdziemy sobie nową krainę, która będzie fajowa. Okej. No to tu. Cóż, ona też idzie do wysadzenia. Pokażę wam, jak to wygląda w środku. Jest tam trochę TNT. Nie miałem za dużo, ale postarałem się zrobić. Cóż. Explode time! Uhu! Cofaj się, cofaj się, cofaj się. Kabu. O, <laughs> Ale czad. Nie wiem, czy to widzicie. Nie no, na pewno widzicie, jeśli rozjaśniłem film. Czekajcie, ja też chcę coś widzieć. No, kraterek fajny. Czadowo. Eksplozja w piekle. No to czad. To tak jakby... Nie wiem co jakby, ale fajnie. W ogóle, wow, fajna lawa. Kojarzy mi się nie z miodem, taki, który płynie. Boże, o czym ja gadam. No, nie. Pożar, o Boże. Pożar. Strażacy. Help me. Aha, strażak Zool. Czat. Dobra, pokażę wam miejsce, gdzie zbuduję kolejny portal. The portal. I. No i co? No i zbuduję tam portal. No kurde. Czat. Tylko gdzie jest mój stary portal? O, tu jest, no chodź tu. Pogłaskamy, pogłaskamy. Dobra. Będę wiedział. <clears throat> Naprawdę fajne miejsce znalazłem. Jest tam dużo sandstone'a. Będzie trzeba go wykopać, wykopusiać.
Jest tylko jeden minus. Ua, zawsze się gubię z dojściem tam. Nie wiem. <laughs> Kurcze. <laughs> Ja. Jeszcze noc, ale dobra. A to co? Koniec tego odcinka na dzisiaj. Żegnam się z wami. Tym świetnym akcentem. Super skok! O, a, wow, wow, ale czad. Spadłem gdzieś tutaj. <laughs> A, ale was zrobiłem, że kończę odcinek, a tak naprawdę nie kończę. Boże, jaki jestem zły. Ah. Super. Gdzieś tu? No. I need my items. Uhuhuhu. Ale fajnie. No. No i co? No i gdzie są moje itemy? No. No, no nie chcę, aby moje złote łopaty poszły się i <laughs> jeść. Dobra. Trzeba wejść na górę. Ciekawe, jak ja to zrobię. A, bo ja sobie tu schodki robiłem kiedyś. I nimi trzeba było zejść, a ja poszedłem górą. Dobra. Fajnie, że się zabiłem. Przygoda dnia. Super, super. Ach, nie mam świeczek. Oj, Minecraft, Minecraft. Jak ty mnie wkurzasz. Tu? No kurde. Błagam, wskażcie mi drogę. Bogowie piekieł. O! Czyżby, czyżby? No, żebym jeszcze coś widział, to było fajnie. Tam. Nie. O, tutaj zalepiałem dziurkę. <laughs> No ja chcę moje itemy, no kurde. Grr. Zło. Zaraz się wścieknę na Minecrafta, no. A, zaraz skończę robić tą serię.
No i jeszcze lagujesz, no jak śmiesz sprzeciwiać się twojemu panu. Ech. No kurde. Grr. To nie mogło wszystko pójść na marne. Zaraz się wkurzę i pójdę szukać bez was. A, zabawne. Bo jesteśmy prawie na miejscu do tego, gdzie chcę budować mój portal. Dobra, ale parkour. No, niech cię szlag. O! Moje itemki! <laughs> Haha! Ja cię! Moja ułomność mnie znalazła. Och, tak. Cóż. Ale jestem pocieszny, no. Och. Wszystko jest? Nie! O nie, o nie, tylko nie to. Och Boże. Ale mnie teraz zranili. Normalnie zaraz wybuchnę. Ech. Dla tych bystrych. Znaczy bystrych, no o Jezus. Złe słowo. Wszyscy jesteście raczej bystrzy. Znaczy może nie wszyscy, ale po prostu nie chcę obrażać widzów. Ha, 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 ha. Dla tych bystrzejszych. Nie, o, dla tych bardziej spostrzegawczych. A, dobre słowo. A, no, tak, właśnie straciłem mój diamentowy kilof. Akurat on musiał wpaść. No i co ja teraz robię? No cóż, mówiłem, że jestem blisko. O, szynka. Och, my god. Znalazłem szynkę. Okej. Cóż. Czas teraz na znalezienie mojej miejscówki. O, znalazłem, dobra. Czat. I wykopanie masę Soul Sanda. Znaczy nie wiem, czy on się nazywa Soul Sand. Tak mi się zdaje, bo brzmi jak piasek. Może to jest Soul Stone? Nie wiem, to się zaraz zobaczy. Ale serio, jest go masa, aż się zdziwiłem normalnie. Być może to normalne, bo rzadko jestem w neterze. Ale no, trochę go jest. Troszeczkę. Minimalnie. Dużo. Patrzcie, ile tego jest. O, Dobra, zobaczcie, co to jest. Soul Sand. A, czyli miałem rację.
Wszystkim się chyba go kopie tak samo. Nie wiem, może mieczem szybciej. O Boże, telefon. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Lol. Oa. Co jest? No właśnie, miałem sprawdzić, czy się mieczem szybciej kopie. Mo. A. Nie wiem czemu, ale mieczem się szybciej kopie niż złotą łopatą. Kurczę, dobra. Nie szkoda mi żelaznego miecza. Czat. A zresztą ja sobie tutaj kiedyś po to przyjdę. Dobra. Cóż. Budka suflera. Ale jaka sala tutaj jest piękna. To jest sala normalnie szoku, jak ją spotkałem. To jest tak kozacko. Dobra, weźmy sobie jeszcze szkiełko. Tu chciałem sobie zrobić widoczek. Ale sobie widoczku nie zrobię, bo mam za mało szkła. No ale jakiś tam widoczek jest. No dobra, jestem w piekle, no wybaczcie. Zawsze wiedziałem, że się będę smażył w piekle. <laughs> Waha. Cóż, oświetliłem tu jak normalnie choinkę. I teraz trzeba znaleźć dobre miejsce, w którym dobrze będzie wyglądał mój portal. W ogóle. Dobra. Mój portal. Tam, tam. To miejsce. Tak, dokładnie to. Tu. O Boże, muszę to kopać ręką. O, nie jest tak źle. Ha. Dobra. Teraz jak się robi portal? Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ała, bolało. Oj, chyba za wysoko. Nie, dobra, jest git. Tak, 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 tak. Tak, tak. A, UPK. A, zobaczmy, jak to wygląda, ponieważ chcę, aby w moim piekiełku było bardzo ładnie. No, dobra.
Nie, i mi się skończyło. Chciałem, żeby było takie ładne. Powinni zrobić schodki z tego z kamienia. Bardzo ładnie wygląda. Dobra. Jestem na peaceful. Jestem pedobirem. Nie. Wchodzę. Pedobir, który wchodzi. <laughs> Tak, wiem. Dobra. Ile jeszcze mam do nagrania? O, nawet minutnika nie ustawiłem. Boże, jaki jestem genialny. Wy ty fy? <laughs> Nie powiem, że bardziej na rękę jest mi to, że jestem właśnie na peaceful. Ale chyba wybrałem złe miejsce na <laughs> portal? <laughs> Ale czad. O ludzie. Nawet nie wiedziałem, że można pod ziemią się zrespić w portalu. Oh, hello. Mam przeczucie, że tutaj będzie... What the hell? Jestem pod wodą. <laughs> Dobra. Na koniec świata jeszcze dalej. Oj, nie wyszło. Dobra. Gdzie strumyk? Płynie zwolna. <laughs> Dobra, no dawaj. Na górę. O, hej, hej, hej. Ja pierniczę, ale mam plan. Nie wiem, czy on wypali. Why I don't have my fucking... Jakbym umiał wypowiedzieć kill off po angielsku, to bym powiedział. A, ale czad. Dobra. Mam taki plan. Robię sobie portal tam u góry. Ten niszczę. A. No i wtedy mnie teleportnie do tego u góry. Tak myślę. Aczkolwiek nie jestem pewien. A cóż, wykorzystam właśnie super skok. I mój super skok mnie zaprowadzi do mojego domku u góry. Mam nadzieję. Bo super skok działa zawsze do teleportu.
Okej, no to super. Nie wyjdzie tu, bo bym w lawę przeleciał. Dobra. Pedobir nie potrafi przelecieć lawy. Dobra. Super skok! Ok. Lol. Jakoś z falstartem to wyszło, okej. Okay. Come on, come on. Jedziemy sobie. Owca! Owca na mojej szybie! Zasrasz mi szybę. Dobra. Ne. W dół. No ale oczopląs. Oddawaj mi mój wózek. Niga. Nie. Diamentowy kilof, błagam. Niech go znajdę. Oby był. No i... O, jest! O Boże, jest! Ach. Ale czad. Pochowam sobie ten. Ten tego. Zrobię super skok do piekła. I zrobię super skok do piekła. <laughs> Bl, bl, bl. Dajcie mi łopatę. Dajcie mi dwie łopaty. I weźcie sobie piasek. Tu. I... No. Okej. Cóż. Skończę ten odcinek już, czy nie? Zobaczę po super skoku. <gasps> Obsidian. Się przyda. Ogółem. Jakby mi nie starczyło. Nie no, starczy, przecież tamten cały skuje. Dobra. No dobra, to super skok i się spotkamy w tamtej jaskini. Super skok! Wow, ha, ale fajnie, szybko. Dobra, czat. Dobra, jestem w piekle. Nie da się teleportnąć tam do jaskini prosto, ponieważ jest zbyt mało używany teleport. Tak, dokładnie. Jest tak jak mówię. Dobra. Wierzcie mi. Dobra. No mega przydatny jest ten super skok. Jestem utwierdzony w moim przekonaniu. Dobra. Biegniemy tu, tu. Ach Boże, i teraz kopanie tego obsidianu. Jak ja tego nienawidzę. W ogóle co za debil respi się w jaskini, no. Ale to może być naprawdę dobry ten plan do szukania jaskiń. Bo jeżeli chyba zejdziemy pod ziemię w piekle, to będziemy w jaskini się respili. Tak myślę, znaczy podejrzewam. Nie, że to wiem, ale możecie spróbować i mnie o czymś takim powiadomić. Wtedy ja powiem innym. Jeśli wam się chce.
No. I Boże, dobra, ucinam film. Skuję to wszystko i się odezwę. To baju. Dobra, skułem to. Taki słupek sobie został fajny. O Boże. Wait, wait. Dobra. Żelazo. Lubię żelazo. Mogę kopać nad sobą, jestem na peaceful. Ha! Jestem zły. Dobra. No świetnie. Trzeba się kimnąć w jaskini. Tak to lubię. Dobra, jestem na peaceful, więc nic mnie nie obudzi. Jestem w 100% pewien, że jeżeli nie byłbym na peaceful, no to co? No to by mnie obudził jakiś zombie albo coś. Coś jeszcze miałem mówić w ogóle. Były jakieś kiedyś pogłoski, że Notch ma wprowadzić coś takiego jak pogodę czy coś. Fajne by to było, kurde. Albo jakieś wioski, że ludzie mają mieć wioski i takie różne. Kurczę, czekam na tego update'a. Może być kozacki. Nie. Dobra. Patrzę się w tamtą stronę. I uważam, że moja kraina jest gdzieś tam. Bo tam jest śnieg. Tam chyba śniegu nie ma. Równie dobrze moja kraina może być tam. Ponieważ byłem po drugiej stronie morza. A czy morza? Takiego czegoś fajnego. W kolejnym odcinku nie zgadniecie, co będzie, ale ja wam powiem. W kolejnym odcinku będziemy zwiedzać tą krainę. Będziemy się błąkać. Normalnie zrobię odcinek, aż mi nie starczy miejsca na dysku. Błąkania się po tym świecie. Cóż, chcę odkryć, co tutaj jest. O Boże, na peaceful wchodzę do jaskini. No ale okej. Zobaczmy, jak głębokie są jaskinie tutaj. Dobra, głębokie, czyli dungeony tutaj raczej będą. Czyli będzie co odkrywać, tego jestem pewien. Milej wygląda na pewno ta kraina. Milej, no znaczy milej. Bardziej miło. Ma. Tak, dokładnie o to mi chodzi. Teraz myślę, gdzie by sobie tutaj postawić portal. Tak, dokładnie. Chodziło mi o portal. Tutaj. No dobra, to będzie fajne. Dajcie mi łopatę. Ja sobie tutaj trochę skopię ziemi. Och, ty ziemio. Ja cię kopię.
Dobra. Dirt. I teraz z dirtu robimy sobie postument. Powiedzmy, że tutaj kiedyś też stał portal i teraz odziedziczył miejsce po nim. No. Okej. Długość i szerokość. Boże, miejsce na dysku mi się kończy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, tu. Dobra, kopiemy tu. Najwyżej się to skróci. To ja się już z wami i tak będę żegnał, ponieważ czas na wizji mi się kończy. Dziękuję za oglądanie. Polecajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Czy coś takiego. No. Bardzo miło się dla was gra. A teraz idę zobaczyć, gdzie mnie przeniesie mój magiczny portal. Trzymajcie kciuki, żeby był tam, gdzie myślę. I tak, jest tu, gdzie myślę. Hurra! Dobra, no to ja się z wami żegnam. Kolejny odcinek zwiedzanie i sztuka przetrwania. Dobra. Hejo.